Stoję, rozglądam te domki. Każde okno na każdej kondygnacji, każde rzeźbienie wygląda inaczej. Kompletnie inny sposób projektowania niż teraz. Teraz musi być wszystko takie same, bo tak jest taniej i mniej szansów zrobić błąd. A kiedy wszystko takie różne, kiedy każde miejsce jakby jest błędem, to nie ma błędów. I ja myślę, że to może być jedno z podejść do życia. To dla tych, którzy boją się popełnić jakiś błąd. Kiedy każdy ruch już jest przyjęty jak błędny, to nie ma błędów i mogą wychodzić nawet takie domki z takim podejściem. Nawet patrzę na to i myślę, ja bym tego nigdy tak nie zaprojektował. Co to za taki dach, gdzie pomiędzy jeszcze takimi ścianami, jak zapomniałem, jak to się nazywa, jeszcze takie coś z kolumnami, to jakaś mieszanina, jakieś nie wiadomo co. Ale w sumie jak wszyscy tak budują, to jest niezauważalne, to jest okej, to już norma.